Niech będzie pochwalony Lenin z Marksem. Jako uczestniczka ogólnoeuropejskiej wojny o usunięcie symboli religijnych z urzędów państwowych oraz szkół pragnę zapoznać Państwa ze stanem prac nad stosowną ustawą zakazującą eksponowania krzyży. A więc dobrze, wszystko idzie bardzo dobrze. Krzyże trzeba usunąć, bo są symbolem niepoprawności politycznej i symbolem walki z ideami Lenina i Stalina. Oby żyły wiecznie. Ustawę mamy już napisaną i klepniętą przez najbardziej światłych eurotowarzyszy. Teraz tylko trzeba ją przepuścić przez parlament. Pytają mnie różni eurotowarzysze, czy zapisy ustawy o zakazie eksponowania krzyża wskazują też inne miejsca publiczne plus szkół i biur. Ależ oczywiście jesteśmy zwolennikami usunięcia krzyży z cmentarzy. Tam leżą też ludzie niewierzący. Na przykład nasi towarzysze partyjni i starzy bojownicy o utrwalanie władzy ludowej. Czy myślicie, towarzysze, że łatwo im się leży wśród krzyży? Na dodatek nasi towarzysze, stojący, jak to się mówi, nad grobem, są przerażeni perspektywą złożenia ich w mogile w okolicy symbolu religijnego. To ich denerwuje oraz zniechęca do odejścia w spokoju i godności. W zapisie ustawy jest jeszcze jeden nowatorski pomysł. Mamy zamiar również zlikwidować skrzyżowania. Tylko ronda, ronda i jeszcze raz ronda.
O Boże, przestań już pieprzyć.
Już dziś bardzo światli towarzysze, jak choćby Miller, Oleksy czy też Biedroń, korzystają tylko z ronda, omijając skrzyżowania dużym łukiem. Również właściciele psów i kotów otrzymają oficjalny zakaz krzyżowania zwierząt, a szaradziści układania i rozwiązywania krzyżówek. Wyeliminujmy symbol krzyża z życia publicznego. Dziękuję towarzyszom za rozmowę. Niech będzie pochwalony Lenin z Marksem.